Po czterech i pół tysiąca godzin doczekał się e, Farmtrac akumulatora hydraulicznego. Wpięliśmy go sobie tutaj pod to wyjście, tudzież wejście, trójniczkiem. Wężyka Gatesa zakuliśmy na trzysta barów. No zamknięte to jest teraz, cudów nie ma. Nic się nie dzieje, póki co sto barów ponoć jest nabite w środku w akumulatorze. No i trzeba pamiętać, żeby go wyregulować. Tutaj nie wiem, chyba nie widać. Imbus jest. Poinstruowano mnie w sklepie. W sklepie w ogóle tak, podałem, w sklepie internetowym w sklepie, tak? Podałem e, wymiary tłoków i gościu mi to wyliczył, że powinno być ok. Spróbujemy to wyregulować i zobaczymy, jak działa. Dobra, trochę mamy upuszczone. Znaczy, generalnie upuściłem dużo więcej, ale ciężko było mi to robić i nagrywać. Regulował, regulował, aż wyregulował. Że teraz <laughs> trzeba akumulator nabić drugi. Bodajże chociaż ten, no może ten się nabije. Bo, bo, bo spuściłem z niego praktycznie całe ciśnienie. I mamy regulację taką, że jest w tej chwili <laughs> po regulacji. Ciśnienia nie ma w ogóle. Zdjęliśmy rączkę z zaworu. Tudzież ja zdjąłem. Jutro ten oto sprzęcik wraca do napełnienia. A ja mam kolejny pomysł związany z tym, dlaczego to nie wyszło i, i, i chyba go zastosuję. Czyli tak jak planowałem na początku, po mojemu. Może łażę i nagrywam dzisiaj cały dzień. O, taka jest amortyzacja teraz. Rączka zdemontowana. Łażę i nagrywam cały dzień, to tu trochę niebezpiecznie to zrobię, tak? Tutaj jest pociągnięte na trójniku od tego głównego zasilenia, od podnoszenia. I teraz tak, te węże racjonalne, tak? Że są strasznie twarde, no bo jest w nich ciśnienie. Ale tak, nie wziąłem pod uwagę tego, że siłownik jest dwustronnego działania i tutaj również jest to pieprzone ciśnienie, bo jakby był jednostronnego działania, to by nie było z tym żadnych problemów.
No i teraz pomysł jest taki, żeby wstawić drugi akumulator hydrauliczny, który do góry będzie, żeby ten tur nie skakał mi jak pryskam i sobie jeżdżę po polnych drogach, co mnie strasznie drażni, bo przy pracy jednak tutaj z ładowaczem się jeździ wolno i to nie denerwuje, ale przy opryskach, przy dziesięciu na godzinę, pięć, tam dwunastu może, to jest strasznie denerwujące. Damy akumulator do nabicia, zobaczymy co będzie. Na razie. Dobrze. Byliśmy sobie z rodzinką sobotniego dnia po części mm, i do pługa, i do, do innych rzeczy, między innymi po ten akumulator hydrauliczny, który nam wcześniej nie wyszedł, tudzież mi. I teraz sobie wymyśliłem taki inny patencik. Zasilenie rozdzielacza hydraulicznego, e, wyjście ciśnieniowe na rozdzielacz z tyłu, powrót. Wąż, o którym mówiłem szybciej, którym płynie olej do e, tak jakby docisku łyżki, tak? A że my nie chcemy mieć żadnego docisku, nie chcemy mieć ciśnienia, założyliśmy tutaj zawór i co się stanie? O! Proszę bardzo. Ciągnik nam się opada. No dobrze. Czyli spuszczone mamy ciśnienie z turka. I teraz spróbujemy wyregulować akumulator hydrauliczny. E, dobra, i teraz jeszcze taki teścik szybki. Tur normalnie wszystko fajnie sobie pracuje. Lata góra, dół, tak, opuszczanie łyżki, podnoszenie. Wszystko chodzi tak jak chodziło. No tylko warunkiem e, otwarty tego, że jest ten zawór, tak, otwarty, no nie mamy docisku. Nie mamy docisku, dźwignia jest na dole, tak, i nie mamy, nie mamy tego docisku. Idziemy dalej teraz podłączać akumulator. Dobra, amortyzacja, podejście numer w sumie dwa. Dobra, teraz tak, upuściłem trochę tego ciśnienia. Mam skok. Tu jest takie brudne, bo poskakałem trochę na tym turze, około półtorej centymetra. Eee, przy tej talerzówce, przy regulacji w instrukcji było napisane trzy do pięciu centymetrów, więc e, spróbujemy jeszcze troszeczkę tego upuścić.
Dobra. Jak zwykle, jak zwykle pod słońce. Dobrze, moi mili. Eee, mamy teraz zakręcone zawory. Jeszcze troszeczkę się pokusiłem upuścić. I teraz jak to wygląda na zamkniętych? Otwieramy zawory. Troszeczkę się podniósł turek. Jest znacznie lepiej. Wy tego pewno nie widzicie, ale bo na pewno trzęsie się kamera, ale ten tur fajnie pracuje. E, jeszcze o co bym się pokusił, to o założenie kolejnej bombki litrowej. To jest akumulator, hydroakumulator litrowy. Żeby ten skok był jeszcze większy, żeby pojemność była jeszcze większa. I zaraz wam pokażę, jak to wygląda z paletą. Paletą. Dobrze, i teraz jeszcze, e, jeszcze parę słów na koniec. E, oczywiście pokusa upuszczenia jeszcze e, niedużej ilości gazu z, za hydroakumulatora jest prawie że nie do odparcia, ale bogaty w doświadczenia, e, które widzieliśmy na początku filmu, które miały po prostu były, były przy wcześniejszej próbie podłączenia tego. Nie będę tego robił, bo, bo po prostu czasu mi już brakuje. Za chwilę będę rozbierał kolejny ciągnik. A nie zrobię tego też z tego względu, że mm, wydaje mi się, że upuszczenie, słuchajcie, to pracuje tak czy siak, że upuszczenie jeszcze większej ilości spowoduje tylko większą e, ilość oleju w komorze, w komorze tego hydroakumulatora, a, nie, a poduszka i tak będzie mocniej ściśnięta, więc po prostu e, nic to nie da, nic to nie da tak czy siak. E, kolejną rzeczą, którą jeżeli będę miał trochę gotówki, e, będę chciał zrobić, to jest po prostu zastosowanie jeszcze większego dwulitrowego lub może nawet i, i dwa i pół lub trzy litry i wtedy będzie, będzie po prostu e, bardzo duży skok. Tutaj widzicie skok e, z tą paletą był dotąd, mniej więcej. Dotąd, e, dotąd tą paletkę, no to mamy ile, ze cztery centymetry, może pięć. To już jest całkiem przyzwoicie, ale mówię, bez obciążenia. Obawiam się, że to, yy, to, to nie, nic nie da upuszczenie tego, tego gazu, a po, po prostu po polnych drogach już jest, już jest wystarczająco. Może nie jest to Mercedes, ale jest, jest to jak najbardziej do przyjęcia. Prawie tam trzydzieści sześć po czterdzieści na godzinę po polnej drodze jechałem. Da się, da się jechać, nie tłuką, te sworznie się nie wybijają. W początku lub na końcu filmu jeszcze wam dodam, e, kto mnie naprowadził na to, żeby spuścić, e, spuścić, spuścić to ciśnienie. Tutaj e, po prostu z, z docisku, żeby obejść to w ten sposób. Dodam, dodam kanał tego pana y, youtubera, żebyście zobaczyli, jak dwie bombki bodajże nabite na szesnaście barów pięknie pracują. Trzymajcie się, dzięki za obejrzenie. Jeżeli się coś przydało tutaj, to uprzejmie proszę o subskrypcję. Na razie, hej.